Jeżeli funkcja liniowa, którą dostaliście w zadaniu, wygląda na przykład tak, a nie tak, to wtedy trzeba ją przekształcić. Trzeba ją przekształcić do tej postaci, że po lewej jest tylko y i ważne, jeden y na plusie. jeden y, po prostu y. A reszta zostaje po prawej stronie. A więc jak to robimy? Musimy przerzucić na prawą stronę równania wszystko, co nie jest z y. Najpierw przerzucimy te x-y. Po lewej zostanie y plus dwanaście i cztery y minus siedem w drugim przypadku, a po prawej minus cztery x zmieni się w cztery x i minus x w x, bo zmienia się znak, jak przerzucamy na drugą stronę równania, wiadomo. Teraz przerzucamy liczby na prawą stronę. Po lewej zostaje tutaj y, tu cztery y i dopisujemy minus dwanaście i plus siedem, tak, bo zmienia się znak przy dwunastce i przy minus siódemce na przeciwny, jak przerzucimy na drugą stronę równania. Tutaj wzór funkcji jest już gotowy, bo mamy postać y równa się coś tam, coś tam, ax plus b. Tu musimy podzielić przez cztery albo pomnożyć przez jedna czwarta, no bo to jest to samo. Po lewej zostaje sam y, a po prawej jedna czwarta x plus siedem czwartych. I tu też mamy już gotowy wzór. W pierwszej funkcji a to cztery, b minus dwanaście, a w drugiej a to jedna czwarta, a b to siedem czwartych na plusie. Koniec. W tych przypadkach tak samo. Bierzemy to, co jest z x i liczbę i przerzucamy na prawo, zmieniając znaki. Po lewej zostaje dwa y, po prawej minus pięć x i plus dziesięć. Tu tak samo. Po prawej pojawi się minus trzy x plus osiem, ale po lewej nie zostaje sam y, zostaje minus y. Tutaj chcemy się pozbyć dwójki sprzed y, więc dzielimy obustronnie przez dwa. Tutaj chcemy się minusa pozbyć sprzed y, więc mnożymy przez minus jeden wszystko. Po lewej uzyskujemy jeden y minus pięć drugich x plus pięć, a tu plus y, trzy x minus osiem, no bo jak pomnożymy przez minus jeden, to też to i to mnożymy oczywiście i zmienią się znaki. No i proszę, mamy gotowe wzory funkcji, tak? Są w postaci, że jeden y równa się coś tam razy x plus coś tam. Więc gdybyś miał takie zadanie, mamy jakąś funkcję, o której nic nie wiemy, ale wiemy, że ta funkcja tu ma być równoległa do tej. To nie wstawiasz tutaj dwójki za a, nie, bo współczynnik a jest dopiero w takiej postaci jak tu po prawej. Więc tu w tej lewej funkcji po lewej zostaje minus trzy y, a dwa x i sześć przerzucamy na prawo. Zamienia się to w minus dwa x minus sześć, dzielimy na trzy, tu zostaje minus y, tu minus dwie trzecie x odjąć dwa. I chcemy się pozbyć minusa sprzed y, więc mnożymy razy minus jeden, tak? Czyli to się zamienia w y. To w plus dwie trzecie x, a to w plus dwa. Więc jeżeli ta druga funkcja miała być równoległa, to jej a, to co stoi tu przy x, co mnoży x, to będzie dwie trzecie, a nie dwa, tak jak tu na początku byśmy myśleli, że to dwa.